Witam wszystkim. Dzisiaj mamy drugie podejście plaster miodu. Zobaczymy, co nam przyniesie szczęście dzisiaj. Ostatnio wyszliśmy na plusie. No i zaczynamy. Plik, podkowa, plaster, tęcza, tęcza, plik, moneta, korona, złoto, tęcza, kwiaty, plaster, gwiazda, skrzynia, ul, diament, portfel, kwiaty, bank, podkowa, złoto, gwiazda, złoto, bank, bank, gwiazda w bonusie, banany. Lecimy kolejną. Plaster, plaster, moneta, portfel, diament, bank, moneta, drzewko, safe, gwiazda, plik, diamenty, koniczyna, skrzynia, safe. Dalej nie ma sensu, bo już wiadomo, że nie będzie trzech. Safe, plik, plaster, gwiazda, korona, koniczyna, bank, ul, korona i arbuz. Korona, korona, korona. O, ładnie, zostawimy na później. Plik, safe, moneta, portfel, ul, podkowa, gwiazda, safe, bank, plik, ul, tęcza, portfel, plik, podkowa, podkowa, moneta, gwiazda, ul, przepraszam, plaster, złoto, kwiaty, gwiazda, złoto, cytryna. A tutaj od bonusu zaczniemy, od dołu bardziej. Banany, korona, safe, kwiaty, ul, moneta, tęcza, diament, bank, diament i moneta. Plik, plaster, drzewko, złoto, gwiazda, gwiazda, tęcza, plik, diament, plik, koniczyna, gwiazda, korona, podkowa, portfel.
Lecimy kolejną. Moneta, gwiazda, złoto, złoto, korona, kwiaty, koniczyna, skrzynia, podkowa, skrzynia i worek, plik, diament, portfel, korona, koniczyna, podkowa, plik, korona, kwiaty, gwiazda, diament, tęcza, safe, plaster, banany i ostatnia portfel, skrzynia, plaster, skrzynia, gwiazda, moneta, podkowa, koniczyna, diament, safe, kwiaty, plik, diament, plaster, portfel, gwiazda, kwiaty, korona, tęcza, podkowa, podkowa, ul, koniczyna, diament i w bonusie wiśnia. Zobaczymy tu naszą wygraną. Jest to 5 zł. Podsumujmy, w dzisiejszym drapingu mamy 5 zł. Dziękuję, zapraszam ponownie.